Witajcie, jestem neristii, zapraszam Was wraz z Bastianem na kolejny odcinek Wyzwania Kryształów.
Noi
Aktualnie Bastian znajduje się w swojej pracy i przesłuchuje podejrzaną w swojej sprawie.
Bishi Slek. Ribix Kalonga.
Oczywiście odgrywa rolę dobrego gliniarza i stara się tutaj wyciągnąć informacje związane tutaj ze swoim ze swoją sprawą, ale tutaj Nicole za bardzo nie daje się zwieść
Bizit! Yebu.
Bastianowi i wydaje się spokojna.
Morib Zibaz.
Chyba nam się nie udało aresztować odpowiedniej osoby, więc możesz tutaj chyba teraz materiał dowodowy, pokaż dowód
Shalvish. Quibim, huh? Amonsno Fraba?
osoby swojej podejrzanej i zobaczmy, co się wydarzy.
Quosi?
Troszeczkę się chyba zdenerwowała. Pokaz zeznania świadka. No Bastian, Bastian, no nie jesteś zadowolony. Ostatnio coś ci nie wychodzi w pracy.
Lunkis. Huh? Huh? Briffer Shanafarb?
Jesteś tutaj zmieszany z sytuacją z Noah i musisz to wyjaśnić.
Brushini? One.
Jak i tutaj dobrze jest spięta.
Oh.
Co ty jeszcze? Wydobądź zeznania. Dobrze, wydobądź zeznania.
Uh-huh.
I tutaj z pomocą
Busa!
przyjaciół postanowiłeś, że nie powiesz Skyli o tym, co się wydarzyło na miejscu zbrodni z Noah i będziesz tutaj starał, dobra robota, o jeszcze jednego przestępcę mniej na ulicach. Niestety, przestępczość nie robi sobie przerw i czeka na ciebie kolejna sprawa. Odbierz przydział używając komputera i rusz do roboty. Więc postanowiłeś też tutaj z Kylą, o, dostał awans, nie dokończę tego. I będzie pracować teraz jako detektyw. Będzie zarabiać 52 simelony na godzinę i odblokował parę przedmiotów. Zaczyna o 7, o 6, o 9.
Więc tak, Bastian szybko tutaj dostał informację, że Skyla zaczyna rodzić i w pośpiechu udał się tutaj do szpitala, aby być z Skylą w tych ważnych chwilach. A ja tutaj muszę zdjęcia porobić.
I'm full.
Jezu, mi tak kiepsko idą te zdjęcia robienie. Bastian, chodź tu w końcu. Chodź. No patrzcie. Robi pompki Bastian.
Lemonade now.
Robi pompki, jak mu tutaj dziecko się rodzi.
Xanahoy.
Bastian, nieładnie, nieładnie. Tutaj ci się syn bądź córka rodzi, a ty co robisz? A ty co robisz? Ćwiczysz. Nieładnie, nieładnie. Tutaj musisz panikować.
Oh!
O, czekaj, takie ci ładne zdjęcie spanikowanego Bastiana zrobię. Idealnie, idealnie, mi się to podoba, Bastian. Popanikuj sobie troszkę, a ja dalej ci zdjęcia porobię.
Oh, Brahma Bluffy!
A więc tak, Bastianowi urodził się syn i tak jak tutaj Ciri zaproponowała, będzie miał na imię Stefan. Więc Bastian, przywitaj się ze Stefanem, ze swoim synem. Okej. Nie wiem, co się stało, ale nam się chyba troszeczkę popsuło.
Fluffy!
No nie panikuj, porozmawiaj, tu chyba więcej dzieci nie będzie. No, nie ma.
Crunch.
Tylko jest Stefan. Przytul,
Robbie.
Webinabe.
Oh,
podrzucaj
<laughs> Newlets.
Wayahinaba.
i zaraz wrócimy.
Guna. Guna.
No dobra, ty, Skylo, nakarm Stefana, Stefanka.
Oh, Chorg.
No. Dobra, już wróćcie do domu. Gdzie ty poszłaś? Zgłoś się na recepcję, no nie będzie ci potrzebne. Znowu rodzisz?
Aya
Miejmy nadzieję, że to nie będzie drugie dziecko. A więc tak, Bastian wraz z Kylą już wrócili tutaj i ze Stefanem do ich nowego domu, który, jak już was pytałam, zbudowałam sama. I mianowicie zbudowałam dwa warianty domu dla Bastiana i zapytałam się was na Instagramie, który dom chcielibyście zobaczyć w serii tutaj Bastiana i wybraliście wariant numer 1. Więc z waszą wolą tutaj dałam i wam przedstawię wnętrze tego domu i jak go wyremontowałam. Od razu uprzedzam, nie jestem dobrym tutaj w remontowaniu, ale z tego domu, jak już wspominałam, jestem bardzo dumna. Więc dom zaczyna się z takiego przedpokoju. Lustro na parasolki, na buty i tutaj na kurtki. Tu jest gabinet, który nie jest jeszcze jakoś specjalnie urządzony, bo no Bastiana i Skyli za dużo pieniędzy nie zostało, więc mają tutaj biurko, laptopa, bo Skyla oczywiście musi wypełniać raporty. Tutaj kolco owoc, no i mata Bastiana. I tak się prezentuje tutaj biuro Bastiana i Skyli. Przejdźmy sobie dalej. Tu jest jedna z dwóch łazienek. Jest tutaj toaleta, oczywiście wanna, umywalka, jak i pralka i suszarka. Nie ma tak dużo tutaj dodatków. No i może bym te okno zmieniła, bo wydaje mi się chyba za duże na łazienkę. A tutaj w tym pomieszczeniu znajdują się takie trzy, można powiedzieć, pomieszczenia. Jest to część taka na salon, jadalnia i po tej stronie jest kuchnia. Może najpierw Wam przedstawię tutaj kuchnię, z której jestem najbardziej dumna, bo w niej dałam jak najwięcej tutaj szpargałów. Zaraz. O. Nigdy nie dodawałam tyle elementów, tyle szczegółów, jak właśnie tutaj w kuchni. Najbardziej mi się podoba ten parapecik. Jestem ogólnie dumna z tego domu. Oczywiście tutaj już są resztki jedzenia, bo oczywiście jedli śniadanie. Tylko na tym poziomie tutaj kuchnia, jadalnia i salon mają firanki. Dałam je takie pospolite, bo mi się one chyba najbardziej podobają ze wszystkich, które mam oczywiście. No i na ścianie znajdują się obrazy. A teraz tutaj są schody na piętro, jak i szachownica razem z drewnem. A teraz przejdźmy do salonu, który prezentuje się w ten sposób. Jest obraz, portret rodzinny Telewizor, PlayStation, regał, no sofa z pufą, można powiedzieć taką. Mam nadzieję, że dziecko będzie mogło toddlerek tutaj siąść na parapecie, kwiatki. Tam jest wejście do mini ogrodu, bo ten dom wyszedł większy, niż się spodziewałam. I musiałam zmniejszyć ogródek Bastiana. A tu jest piecyk. Kominek taki, gdzie będą mogli sobie palić. A teraz wejdźmy na piętro. Nie będę tutaj przedłużać. Na piętrze znajdują się 3 sypialnie i łazienka. Tu się znajduje taki, można powiedzieć, kącik zabaw, który nie jest jeszcze jakoś rozbudowany. Znajduje się tutaj domek dla lalek, kosz z zabawkami, taka kartka, żeby tutaj dziecko mogło malować. No i miś. Tej jest łazienka druga. Tu ma toaletę, umywalka, oczywiście wanna. Za dużo chyba mi się tutaj okien, bynajmniej mniejsze też powinny chyba być. W tym pomieszczeniu znajduje się pokój, gdzie już jest Stefan śpi. No też nie jest za bardzo tutaj rozbudowany ten domek, ten pokój, bo jest tapeta na jednej ścianie, a reszta ścian jest taka mizerna, o tak powiem. A tutaj od razu przeszłam do sypialni Bastiana i Skyli. Oczywiście na szafce nocnej znajduje się ametyst Bastiana, zegarek w kształcie home, łóżko, tutaj jest ta toaletka, no i taki regał z komodą i parę kwiatków. Też jestem zadowolona z tego pomieszczenia. I tak oto się właśnie prezentuje nowy dom Bastiana. A teraz tutaj wróćmy, żeby mogli się pozajmować dzieckiem. A oczywiście Bastian idzie się wyżywać na biednym miśku tutaj Stefana. A ja chciałabym, żeby... A, czekajcie. I tu właśnie jest kolejny pokój, ale on jeszcze nie jest wyremontowany, więc nie ma drzwi. Bo nie ma takiej potrzeby, więc tutaj Bastian, porozmawiaj ze swoim synem. Przytul.
Gawosz,
Kukanoi. Narimbu Nubu.
przewiń,
<laughs> Oh. Oh, Yishirao.
gawosz, kołysz.
Ooh, jumping Koya Chubu.
No nie dam ci na razie jeść, bo nie widzę takiej potrzeby.
Oh. Huh? <laughs> Melina Bana. Oh, Baluvu.
Pokaż się, Bastian.
Baluvu Pajanibu. Huh. No.
Aj ty.
Oh, Lurvida Nubu.
O. No nubu, nubu.
Nubu?
Trochę zdjęć porobię Bastianowi, bo oczywiście jak to ja za bardzo nie umiem robić fotek. Ale Bastian uroczo wygląda w roli tutaj ojca.
Shanawe. Oh, Bosna Shanawe.
Więc dobrze, już ci tyle nas wystarczy. Ty, Skyla, co ty możesz robić? O, podziwiasz tutaj zdjęcie, wasz portret.
Tazitor.
Więc dobrze, mogłabyś tutaj popracować nad raportami. Społeczne, nie, społeczne, to nie było w społecznych. Sieć, wypełniaj raporty, bo też musisz się postarać o awans. I masz 2 dni wolnego, więc będziesz się zajmować tutaj naszym małym. Później podchwaszczaj, podchwaszczaj, a ty, Bastian, możesz zebrać tutaj, sprzedaj wszystko. Bo musicie odłożyć troszeczkę kasy, bo no nie do końca tutaj wszystko wam wyszło. I tu możesz zasiać. Zasiej, zasiej, tu nie wiem, co się znajduje. O, krokusa możesz zasiać, zasiej. Kolco owoc, bo to dobrze tutaj idzie. Stefan śpi i niech pośpi sobie troszeczkę, biedaczek. Ale jest głodny, więc ty, Skyla, możesz przyjść nakarmić piersią. Tak, wypełnianie ci zostawię później. Na później. Tutaj Skyla zajmuje się Stefanem i pójdą spać.
Limba.
A jutro chyba Bastian będzie musiał zrobić tutaj porządek z Noa. I zobaczmy tutaj. Bastian, ty za 3 dni przechodzisz do kolejnej grupy wiekowej. Doskonale. I tutaj Bastian ma jedno dziecko. Stefan, nie zmieniłam mu nazwiska, na razie ma po matce. Dobrze. Bastian
Limba.
To ja do was wrócę, jak wstaną. Tak będzie najlepiej. Nastał tu już kolejny dzień i Skyla poszła zająć się Stefanem razem z Bastianem, ale Bastian tutaj zrób pranie, włóż do pralki. I co się stało z moim czasem dla siebie? No jest bardzo zestresowany, widmo pokoju. Oj, Bastian, Bastian, biedaczek z ciebie. Mógłbyś tutaj z Noach spędzi czas, rozwiąże swój czas w kolejnym odcinku. Tutaj jeszcze pójdzie do pracy, bo chcę zrobić tę znikającą, znikła mu ta obawa. Więc idź sobie pobiegaj, Bastian. Idź pobiegaj. Tak. Idź pobiegaj, Stefanek śpi, więc daj mu pospać. I zaraz będziesz miał do pracy. A my z tobą udamy się do tej pracy, bo co nam zaszkodzi. Tutaj Skyla niech sobie wypełnia te raporty. Wypadałoby też oczywiście Sara. Jak nie było Sary, to teraz Sara wróciła do nas ze zdwojoną tutaj siłą nas nawiedziła. Ten Noa jeszcze tam, Noa, Boże. Ajajaj. Dam wam kosza. Później to będę musiała zmienić. Dodać kosz i dodać zmywarkę, bo dawałam zmywarkę. A teraz nie ma tej zmywarki. Więc ja wam to ułatwię w ten sposób. Teraz wam pomogę. Miejcie dobrą rękę tutaj. Stefanek pewnie płacze. Tak, płacze, więc tutaj mama się tobą pozajmuje, ale nie będzie karmiła do momentu, kiedy nie wyskoczy informacja, że jest bardzo głodny. No i zapewne za pewien czas go postarzę, bo za ile ma urodziny? Tu ma Stefanek urodziny. Festiwal Młodości. No, jutro. Nawet nie muszę cię postarzać. Może taki mini, mini tutaj urodzinki ci zrobimy.
Stefanie, dołącz. Więc tak, żeby nie było tutaj za dużo czasu i za długi odcinek, Bastian uda się na nowe miejsce przestępstwa. Tak, na nowe miejsce przestępstwa się tutaj Bastian uda. Pozbiera oczywiście dowody, chociaż my te dowody, które tu mamy, możemy wyrzucić, bo będą nam zawadzać. To też możemy posprzedawać. Po co nam to? Powiedz ty mi, po co nam te roślinki tutaj? Możemy się popozbywać tego i tego. Zanim ty się tutaj do nas doczłapiesz, to się pozbędziemy większości. Weź ten w końcu przydział. Żaby nam nie są już potrzebne. Oczywiście. A co my tu mamy? A, skompletuj kolekcję. Zapomniałam o tym całkowicie, Bastian. Widzisz? Widzisz? Zła ze mnie osoba. Bardzo zła. Od razu lepiej. Twój stan tutaj konta się też poprawił. A my popatrzymy, jak Bastian ciężko pracuje na swój nowy... Udaj się. Nie, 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 nie. Jak ty masz się udać? Mamy sporządź mapę przestępstwa.
Sekrim Barbamul. Ah.
Sporządzaj, sporządzaj, Bastian. Dobrze. Tutaj możemy jeszcze porozmawiać, więc sobie porozmawiaj z tymi osobami, żeby troszeczkę czas nam tutaj zleciał. Tak. Mamy nawet ducha.
Dress.
Duch
Wim. Sequinario.
nam tutaj rozwala i straszy przestępców.
Way.
Nie wiem, co tutaj temu duchowi narobili ludzie,
Kampudu de Pimble.
ale
Gilo. Mirani.
strasznie to wygląda.
Brifna Fesh.
Nawiedzony komisariat. No dobrze, niech będzie nawet nawiedzony. A teraz możemy się tutaj udać na miejsce przestępstwa, porozmowa z
Parsagaf Rabe?
naszymi kolegami z
Baranoi.
Kampudu de Pimble.
pracy.
Yes. Shike Bopau?
Detektyw, gdzie twój strój?
Yussel Bo.
Bastian udał się na miejsce przestępstwa, którym się oczywiście okazało Henford on Bagley.
Tak, graffiti oczywiście, więc pobierz tutaj i zrób zdjęcia graffiti tutaj gnoma ogrodowego. Bastian.
Yibs.
Doskonale. Może postawimy ścianę, bo fajnie by to wyglądało. Tutaj też mamy graffiti, więc zrób. Tak. Porób, porób. Chociaż fajnie by było, Bastian, jakbyś nie przez murek. O. Posłuchałeś się mnie. Ale o, ja chcę ci takie zdjęcia porobić. Pokaż. Bastian, pokaż. No.
Ange. Boy.
Wysłuchaj zeznań świadka, więc chodź tutaj, wysłuchaj zeznań świadka. Chociaż mógłbyś się najpierw przedstawić i możemy
Zipun Bomatash?
Uh-huh.
te ściany tutaj
Hanara Shime.
Uh-huh.
Wubiso Naibu.
po części opuścić. I mamy tutaj Rahimi Watson i Cecylia King, więc najpierw do Cecylii później podejdziesz i wysłuchasz się, kto mógł tutaj tak zbezcześcić jej dom, jej miejsce zamieszkania.
Renisi.
Kto tak ją po prostu nie lubi, musisz się
Ah, <laughs> Yanabi.
Oh.
wszystkiego dopytać, Bastian.
Zisamba.
I kto tutaj mógł antyczny
Palajaba. Uzbek.
gramofon popsuć.
Noba. Tarukana.
LBU.
Nawet nie możesz przejść.
Yorib.
Tak ci tutaj zagrodzili, więc chodź tutaj.
Kabili. Gelna.
No, chodź tu.
Soloda. Jarl.
Ah.
Buffina.
Wymień tutaj kolegów. O, Bastian, wymień tutaj kolegów. No czemu ty nie możesz
Kabili.
Abshahi.
podejść? Stoisz
Binaru.
Gelna.
tu przecież blisko.
Blah problem.
Chodź tu, podejdź.
Soloda.
Ah.
Kabili.
Wissa dib.
Możesz już teraz?
Bindle Nopsy?
No odwróć się i będziesz na
<laughs>
Uh-huh.
miejscu, Bastian.
Huh?
Ah.
No patrzcie. Uparty. Ja chciałabym, żebyś tutaj zrobił, poszukał odcisków i poszukał tutaj reszty.
Hamza Zipfa. Dimfish. Yib. Uh-huh. Badoy Bafala Yanib.
Tak.
Gelna.
No nie może przejść, nie będę cię tutaj zmuszać.
Soloda.
Porozmawiaj z Cecylią, skoro już tutaj jesteś, Bastian.
<laughs> Newlets. LBU. <laughs> Yorib.
Możesz zrobić dobry
Computer de Pimble.
Yibs.
Wobara Biara.
uczynek i
Chikinba.
dowiedz się więcej.
Chechasa Chimapozos.
I możesz tutaj Rahimi też przepytać.
Ular. Storm of Blame.
A ja będę się z Wami
Sifun Pomatash?
Oh, Yibs.
żegnać. Do widzenia bądź dobranoc, w zależności kiedy tutaj odwiedziliście Bastiana.
Rawa Ubane. Hakaru.
Oin.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się tutaj spodobał i mimo wszystko pozostaniecie z Bastianem na dłużej.
Lubara. Delopa Bruhana.
Do zobaczenia.